W minioną niedzielę w Sanktuarium Męczeństwa Świętego Stanisława na krakowskiej Skałce odbyły się uroczystości odpustowe ku czci świętego Stanisława, biskupa i męczennika, głównego patrona Polski.
Trzeba bardziej słuchać Boga aniżeli ludzi, przypomniał na początku mszy świętej w uroczystość świętego Stanisława, biskupa i męczennika na krakowskiej Skałce, ksiądz arcybiskup Marek Jędraszewski. Metropolita krakowski zaznaczył, że w dzieje tego świadectwa, pełnego posłuszeństwa Bogu, w sposób szczególny wpisał się wspominany dziś święty, główny patron Polski, święty Stanisław.
Będąc posłusznym Bogu, nie uląkł się gniewu okrutnego władcy. Dla niego prawo Boże było ważniejsze niż samowola króla. Odpowiedzialność za życie powierzonych sobie owiec znaczyła więcej niż niebezpieczeństwo utraty własnego życia.
Jego ofiara, jak przypomniał ksiądz arcybiskup Marek Jędraszewski, nie poszła na marne.
Jego śmierć w czasie sprawowania Najświętszej Ofiary tu na krakowskiej Skałce w tysiąc siedemdziesiątym dziewiątym roku stała się, podobnie jak w przypadku męczeńskiej śmierci tylu chrześcijan przed nimi, prawdziwym semen, prawdziwym zasiewem nowego życia w Kościele. Pobudziła sumienia Polaków, zrodziła sprzeciw i bunt przeciw ewidentnemu złu. Położyła kres nieprawości Bolesława Śmiałego, zwanego Szczodrym.
Metropolita krakowski dodał, że zasada bezwzględnego posłuszeństwa Bogu przyświecała także następcy świętego Stanisława na biskupiej stolicy w Krakowie, świętemu Janowi Pawłowi drugiemu. Odpustowej liturgii przy ołtarzu Trzech Tysiącleci przewodniczył metropolita warmiński ksiądz arcybiskup Józef Górzyński. W czasie homilii zwrócił on uwagę, że Boga, siebie i świat poznajemy przez miłość. W tym roku ze względu na stan epidemii tradycyjna procesja z Wawelu na Skałkę nie odbyła się. Tradycje tej procesji sięgają średniowiecza. Pierwsza odbyła się po kanonizacji biskupa Stanisława w tysiąc dwieście pięćdziesiątym trzecim roku.